Back from you.
Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie wróciłem wczoraj z Krakowa. Bardzo, bardzo piękne miasto, strasznie mi się podobało. Bardzo miło spędziliśmy razem z Żanką czas, dlatego nic nie nagrywałem. Wrzuciłem krótki filmik z podziękowaniami dla was i dla całej gali Kartoświry. Ojej, co ja tu robię? No i zrobiłem też taki mały unboxing w polskim busie, więc możecie sobie zobaczyć, będzie adnotacja do tego filmiku na końcu tego filmu. Mam tutaj dwie przesyłki. Oczywiście są to fanmaile, jednego już otwierałem, bo myślałem, że to jest wymiana, a ta mniejsza jest od Damiana. Sorry Damian, otworzyłem, bo myślałem, że to jest nasza jakaś wymiana. Druga, większa przesyłka jest od bardzo dobrze mi znanej Weroniki. Zaraz wam pokażę. Muszę tutaj pozasłaniać. O, i tutaj jest Weronika. Czekajcie, dobra. <laughs> Myku, myku. Zobaczmy, co tutaj, bo z tego, co tutaj czytałem twój list, zrobiłeś dla mnie jakąś specjalną saszetkę. Mówię, wczoraj, jak wróciłem do domu, ta przesyłka leżała, już czekała na mnie. Tą odebrałem dzisiaj dopiero. Tutaj możecie sobie przeczytać liścik. A ja już sobie go przeczytałem wczoraj. Jakbyś mógł mi napisać, o co chodzi z tymi saszetkami. Mam już 19, brakuje mi jednej, czy mógłbyś mi ją dorzucić, ale napisz mi, o jaką saszetkę ci chodzi. No. Także zobaczmy sobie, bo tutaj Damian oczywiście pisze mi, jest to moja druga wymiana z panem, mówcie mi na Sebek, w sensie na ty. <laughs> Wysyłam panu jedną taką saszetkę w Polsce, braki Sebka 19801, znajdziesz tam swoje braki, dwie karty. Przepraszam, ale nie umiem rysować saszetek. Wystraszyłeś się? Nie, nie wystraszyłem się. Dobra. Zobaczmy teraz tą saszetkę. To tak właśnie wygląda saszetka. Jedyna taka saszetka w Polsce. Braki Sebek, Sebka 19801. Tu mamy nawet kodzik kreskowy. A z przodu wygląda o w ten oto sposób. <clears throat> Lotto Ekstraklasa Adrenalin 16-17. Oficjalna kolekcja kart Panini. No i bardzo ładnie. Ja doceniam takie rzeczy. Dobra, ja może ją jakoś tu otworzę, chyba że jakoś się ją otwiera specjalnie, nie wiem. Saszetka zawiera dwie karty braki Sebka 19801 plus jedna koszulka. Dobra. O, widzę, że się fajnie otwiera, więc chyba nie będę musiał używać tutaj nożyczek. Chociaż, czekajcie, tu muszę przeciąć.
Oj, będzie ciężko. Miałem kiedyś taki nożyk i w ogóle ten nożyk mi się gdzieś zapodział. Tam ktoś w ogóle pisał, że przejeżdżałem koło jego domu, że ktoś mnie widział w tym Krakowie, a skoro ktoś mnie widział w Krakowie, to dlaczego do mnie nie podszedłeś? <laughs> <clears throat> O. Dobra. I to jest właśnie saszetka dla mnie. I co ja tutaj mam? Tutaj to są moje braki. Janus, Idol. I tu mam jeszcze bazóweczkę Barisic. Karta 180 i 344. Bardzo Ci dziękuję za tą fajną niespodziankę. Także napisz mi proszę na fanpage'u, o co chodziło z tymi saszetkami. Znaczy o którą saszetkę Ci chodzi. No i jeżeli ją będę miał, to oczywiście Ci ją wyślę. Dobra, ja może sobie to odłożę gdzieś tutaj na bok. <clears throat> A właśnie, miałem coś jeszcze zrobić. O, czekajcie, póki mam odpalonego kompa. Ja tutaj sobie z wami jestem, tylko muszę coś sprawdzić, bo miałem coś zrobić, bo ktoś mnie poprosił. Oj, co jest grane? <clears throat> Jak chcecie, to możecie sobie przewinąć kawałeczek. Ale tylko kawałeczek. Nie za dużo mi tam przewijać. <laughs> A dlaczego ja nie mam internetu? No nie, no nie róbcie mi teraz tego. O! Będzie internet czy nie ma? No nie ma internetu. Dobra, nie wiem, co się stało. Nieważne. Więc, <clears throat> moi kochani, ja zrobię małe cięcie, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, moi kochani, jestem z powrotem. Musiałem coś sprawdzić, bo miałem kogoś pozdrowić. Odczytałem twoją wiadomość dzisiaj w pracy, jak sobie siedziałem na przerwie. Także Julio, pozdrawiam cię serdecznie. Wiem, że chciałaś, żebym cię pozdrowił. Nie wiem, czy mogę powiedzieć twoje nazwisko, ale chodzi mi tutaj o Julię z Facebooka. Julia SZ Sz. Nie będę wymawiał, a chyba mogę, chyba się nie obrazić, więc Julia Szot. Bardzo Cię pozdrawiam serdecznie. Wiem, że chciałaś. Dobra, otwórzmy sobie przesyłeczkę od Weroniki. O Boże, jaka ona jest duża. W sensie ta przesyłka. Ja tu sobie ciachnę delikatnie tak o.
Mam nadzieję, że nic nie ciachnę. Zobaczmy, co tutaj Julia mi, znaczy Julia, przepraszam, Weronika <coughs> mi wysłała. Weronikę to już pewnie znacie, bo już nieraz wysyłała do mnie przesyłki. <coughs> Przepraszam. Ojej, tu jeszcze coś jest. List możesz przeczytać na odcinku. Sorry, że nie nagrywam pokazując się, ale jestem mega niewyspany i chyba lepiej, żebym się nie pokazywał. Możesz przeczytać na odcinku. No dobrze, to skoro mogę przeczytać, więc to przeczytam. No Sebek, sorry, ale znowu dzisiaj nic nie spałem. Jestem zmęczony. I co my tu mamy? Kolejny raz z wielką przyjemnością wysyłam Ci fanmaila. Ostatni raz, gdy otrzymałeś ode mnie paczkę, miałeś 20 tysięcy subskrypcji, teraz masz prawie 35. Oby tak dalej, życzę powodzenia w dalszej pracy z YouTube. Pozdrawiam, Weronika. Dziękuję Ci bardzo i oczywiście Cię pozdrawiam. Teraz było chyba 35, 330 coś. Zostaw na koniec. Tu jest taka gruba paczuszka, mix card, więc za chwilę sobie to zobaczymy. A tutaj oczywiście plakaciki i pewnie Real Madryt. I tutaj mamy Vasquez. Ojo, ile tego jest? Plakaciki. A tu co? Kamil Stoch. A tu co jest to jako to duże? A, tu jest Cristiano Ronaldo, ale śmieszny, jaki taki długi. <laughs> Oj, super, dziękuję Ci bardzo. No i tu oczywiście też pewnie będzie Real. Tak, tu jest Real Madryt. O, Mesut Özil, zarąbiście, dziękuję Ci bardzo. Tu jest Bayern Monachium. Tu jest Gareth Bale. Tak w ogóle to jeszcze raz wielkie dzięki dla wszystkich. Chodzi mi tutaj o galę Kartoświry. Dziękuję wszystkim, którzy na mnie głosowali w tych wszystkich kategoriach, w których byłem nominowany. Bardzo Wam dziękuję. Dobra, tu chyba nic nie przetnę. No i zobaczmy, co tam Weronika mi fajnego wysłała. O, proszę bardzo. Pięknie zapakowane. Dobrze, że przygotowałem się tutaj w nożyczki. O, cyk. Ale zabezpieczone. Trochę będę musiał się tu naciachać chyba. A może i nie. O, tu się jakoś uporałem z tym. Oczywiście to jest fanmail, więc będzie odcineczek troszeczkę dłuższy.
Dobra, polećmy sobie z pierwszą saszetką i zobaczymy, co tutaj jest. O, proszę bardzo, tu mamy wcześniejszą edycję z FIFA. O, Road to, nie, no, Road to, tak, Euro 2016. Fajnie, dziękuję Ci bardzo. Podobała mi się ta edycja, bardzo fajna. Tutaj mamy kolejne karteczki. Mam nadzieję, że tam wszystko widzicie. O, FIFA Brazylia edycja. Dobra, o, tutaj się odkleił. O, Robert Lewandowski, piękna bramka. Oglądałem ten mecz w Krakowie. Jeżeli ktoś jest tutaj z Krakowa, byłem w knajpie Football Heaven, czy jakoś tak. W ogóle dziękuję jednemu z moich widzów, który mi właśnie polecił tą knajpę. Bardzo Ci dziękuję. A i tu mamy Ekstraklasę, Champions League. O, i lecimy z kolejną. Także tam oglądałem meczyk. Fajna knajpa, we Wrocławiu czegoś takiego nie ma. O, ale pięknie. To była też bardzo fajna karta. Między innymi Lewandowski. Także no we Wrocławiu nie ma czegoś takiego, że obejrzałem sobie tam mecz, niezły klimacik. A jeżeli chodzi o Kraków, to powiem Wam, no byłem pierwszy raz. Wawel przepiękny. No nie byłem tam jeszcze w Krakowie, Żancia tam 3 lata studiowała, więc mówi, a chodź sobie, pojedziemy. No i pojechaliśmy sobie. Trzeba było odpocząć troszkę od pracy i od ogólnie wszystkiego. <laughs> Otworzę sobie w ten oto sposób. <clears throat> O, pięknie! Angel Di Maria! No, Werka, ty to wiesz, co sepki lubią. Dziękuję Ci bardzo, ależ pięknie. No, nieźle. A jestem jeszcze w ogóle ciekawy, co tam jest na samym koniec, co mam otworzyć. Aż się boję. A, dobra, zobaczmy jeszcze tutaj te dwie saszetki. Ile tu jest? 6 z hakiem. Dobra. Dawno z wami sobie nie gadałem. O, Game Changer, który też mi często wpadał z tej edycji. Karteczki w bardzo dobrym stanie. No i dobra, ostatnia saszetka. A, też sobie otworzę, tak jakbym otwierał saszetki. <laughs> No. I tutaj oczywiście Portugalia, no to przecież wiadomo, tu mamy Polaków. Także fajnie, że Polacy wygrali. Weroniko, bardzo Ci dziękuję za karteczki, naprawdę super. No i jeszcze ten Di Maria. No mega. Dobra, na sam koniec, no oczywiście otwieram kopertę, którą mam otworzyć na koniec, tylko muszę zobaczyć, a żeby coś tutaj nie przeciąć. I jestem ciekawy, <coughs> co ty mi tam wysłałaś? No jest tutaj saszetka. Jest tu saszetka, a w tej saszetce co? Otwieraj ostrożnie. Dobrze. Będę otwierał ostrożnie. Mam nadzieję, że tu nic nie wybuchnie. Co to jest? Ciekawe. O! <laughs> Coś jest schowanego. Czekajcie, zobaczę. Wszystko? Wszystko. O. Ej, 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 ja tu chyba widzę moją twarz. Patrzcie, tu coś prześwituje, to jestem chyba ja. Real Madrid Limited Edition. Kurczę, aż się już boję, ale mi się <laughs> ręce trzęsą. I uwaga, to <laughs> jestem ja! Sebek 19801 z siódemką, piłkarz, Real Madryt. Ale pięknie. Jeszcze z tym tłem tutaj, gdzie robię zawsze te saszetkowe pojedynki. Jaka akcja! Dziękuję Ci strasznie. Ale pięknie. Oczywiście wyląduję do specjalnych tych kart, a zresztą postawię sobie tutaj koło tego drugiego Sebka, co tam jestem. Ja, ale pięknie. Kurczę, dziękuję, dziękuję Wam naprawdę za te przesyłeczki. Strasznie się cieszę. Jak ja uwielbiam otwierać takie fanmaile. Damian, Tobie też bardzo dziękuję i Weroniko, Tobie też bardzo dziękuję. Dobra, moi kochani, myślę, że będę już kończył. Chcę zrobić też powtórne, że tak powiem, losowanie do giveawaya numer 3 bodajże, bo tam się nie zgłosił nikt. A jak sobie już to wymyśliłem na samym początku, dałem czas osobie, która wygra 3 dni. Akurat osoba, która ostatnio wygra, miała chyba 4 dni, bo dopiero wczoraj wróciłem z Krakowa, więc myślę, że dzisiaj szybko jeszcze zrobię Wam odcinek z kolejnego losowania, więc kolejne osoby będą miały szansę. Tylko proszę Was, nie piszcie pod tym filmikiem chcę karty, bo oczywiście wezmę sobie komentarze z giveawaya numer 3 i spośród tych osób oczywiście wylosujemy kolejnego zwycięzcę i zobaczymy, czy się zgłosi w ciągu 3 dni. <laughs> Tak po prostu sobie wymyśliłem, bo chciałbym, żeby też wszyscy mieli szansę, bo wiadomo, no ktoś się nie zgłosi, no to nie wiem, może nie chce albo coś. Także postaram się szybko się dzisiaj nagrać taki filmik szybciutki i wrzucę go, myślę, że 19, 20. Także oglądajcie, bo może ktoś z Was dostanie. Czekajcie, które to były karty? A tak, to było chyba, tak, to było to. Z tymi limitkami. No niestety kolega się nie zgłosił, więc trzeba zrobić powtórne losowanko. Dobra, moi kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie. Życzę Wam miłego dzionka i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się i jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję za galę Kartoświry i za kategorię, w której wygrałem, czyli najzabawniejszy kanał o kategorii kart i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję serdecznie, dziękuję za przesyłeczki. Trzymajcie się, kochani. Życzę miłego dzionka. Pa, pa!